Siemaneczko, hello, hello, moi drodzy widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Ostatnio nie wyszło mi zrobienie kosy ze stówy, więc dziś zaskoczę samą siebie i zaskoczę stronkę CSGO-Skins, bo dziś robimy kosę od 30 zł. Słuchajcie, ziomeczki, mam dla was trzy konkursy przygotowane. One cały czas są u mnie dostępne. Jeszcze nikt nie zgarnął ani tej kosy, ani tej kosy, ani tego akacza. Co zrobić, żeby do nich dołączyć? Słuchajcie, jedyne co musicie zrobić, to dokonać wpłaty z kodem Adunia i od buta z automatu dołączę was do tych konkursów. Jeżeli zrobicie wpłatę minimalną 15 ziko, dołączę was do wszystkich trzech, a jeżeli 8,40 do tych dwóch. Także zapraszam serdecznie do dokonywania wpłat z kodem oczywiście Adunia. I co też jeszcze jest ważne, słuchajcie, info, czy udało Wam się tego skina wydropić, dostajecie od razu po dokonaniu wpłaty. A więc tak, moi drodzy widzowie, słuchajcie, ja wpadłam na ten świetny pomysł, żeby zrobić dzisiaj kosę od 30 zł i 49 groszy, bo powiem Wam szczerze, ostatnio nam nie wyszło ze stówy, więc może my jesteśmy po prostu stworzeni do wyższych celów, nie? Też mi się tak wydaje, więc słuchajcie. Patent mój na ten odcinek jest taki, że robimy sobie bitwy tylko i wyłącznie na trzy osóbki na tym challenge'u i, że tak powiem, no miejmy nadzieję, że nam wyjdzie, nie? Dobra, dajmy sobie, nie wiem, może Adriana, bo zawsze daję losowego, to dzisiaj sobie wybieram Adriana, bota Adriana, bo ja jestem Adrianna, więc no pasowałoby, pasowałoby. I słuchajcie, tak jak wspomniałam, taktyka to jest robienie bitew na trzy osoby i oczywiście będę robić to na trybie standardowym, no bo jak żeby mogło być inaczej. Ja, że tak powiem, no i dupa, nie? Patrzcie, no i dupa, no i przegraliśmy pierwszą bitwę. Nie wierzę w to, no po prostu w to nie wierzę, kaplica. Dobra, mega słabe to było. I powiem tak. No nie wiem, no teraz się szczerze załamałam. Dobra, zróbmy sobie po prostu tak o. Trzy indirect case'iki i dajmy sobie właśnie to na trzy osóbki. I może to nam siądzie. No to nie <laughs> będzie długa bitwa, słuchajcie. Ale takie szybsze bitwy też będzie git, też będzie git, tak? No może jakoś nam się uda i patrzcie, i mamy gówno, nie? No nie wierzę, że nawet takie coś jesteśmy w stanie tutaj przegrać. Odrobimy to, czy nie? O, no i ładnie, dobra. Modern... Dobra, jest git, mamy to, mamy to, moi drodzy widzowie. Udało nam się to zrobić. Udało nam się! Dobra, odrobiliśmy i nawet mamy proficik zrobiony. Hello, hello. A może te indirect case'y to właśnie nam oddadzą? A zrobimy sobie taką bitewkę na 5 indirect case'ików, co? Na 3 osóbki. Pykniemy sobie, zobaczymy. Może siądzie, może siądzie. Zobaczcie, nawet mamy tutaj dwie osóbki do nas dołączyły. Kurczę, że oni się nie boją tutaj konkurować z Adunią.
No dobra, whatever, jak chcą. Ja dziś mam bojowe nastawienie. Słuchajcie, mega bojowe i mam nadzieję, że te bojowe nastawienie doprowadzi nas do zwycięstwa i przede wszystkim do zrobienia kosy, ale trochę mnie to bawi, ten mój pomysł i w ogóle jak ja mogłam wpaść na pomysł, skoro ze stówy mi się nie udało, to jak ja chcę osiągnąć to, żeby zrobić to z 30 zł? Nie wiem. No i może właśnie o to chodzi, że czasem ta niewiedza jest lepsza, słuchajcie, bo zobaczcie, wygraliśmy kolejną bitwę i już mamy 50 zł, dobra. Jeszcze tylko 10-krotny profit i mamy taką, no, najtańszą koskę, słuchajcie. Indirect case'iki widzę, że oddają. To słuchajcie, ja chciałam zrobić bitwę, ale otwórzmy sobie najpierw tego indirect case'ika. Skoro wygraliśmy każdą bitwę z indirect case'ami, to sprawdźmy, może tutaj nam się coś fajnego uda wydropić. No, sprawdźmy, tak? Zobaczmy. A jakby nam to dało 230 złociszy w najlepszym, kurde, stanie tutaj. Powiem szczerze, no, fajnie by było. <laughs> No, nawet... A, jeżeli chodzi o osobę, która wygrała skina z poprzedniego odcinka, będzie to ogłoszone na moim Discordzie, także jeżeli chcieliście, będzie ma to link w opisie, dołącz. Dobra, do 3 razy sztuka. Może tym razem, tak? Może tym razem coś tutaj wyleci. No, no niestety. No niestety i nie tym razem, słuchajcie. Ale nie poddajemy się. Mieliśmy 5 dych już, nie? Była już piątka z przodu. Ale dobra, lecimy jeszcze raz na te indirect case'iki i wrzucimy sobie, słuchajcie, teraz sobie w sumie możemy tak chyba grubiej trochę polecieć, co? Wrzucimy sobie za połowę tutaj balansu naszego, na 3 osóbki oczywiście, to jest 11 skrzynek, dobra, to jest sporo skrzynek, mega sporo skrzynek. No ale co? No, tak jak wspomniałam, no trochę musimy tutaj zaryzykować, trochę musimy tutaj zaryzykować, ale też no nie chciałabym jakoś bardzo wychodzić z tej strefy i z tego ryzyka, bo no kurczę, no ile można przegrywać te challenge, słuchajcie, ja ostatnie czasy to challenge za challenge'em po prostu przegrywam, a nie, przepraszam, kilka challenge'y temu udało mi się, ale widzę, że znowu wracamy do mojej passy przegrywania. No ale nie oszukujmy się, no zrobić z danej kwoty kosę, no to albo trzeba mieć dobrą taktykę, albo farta mega, nie? Ja, PD, jak ja widzę już, że lecą ten... <laughs> Załamka, załamka.pl. Jeszcze 3 skrzynki, proszę, proszę dla Aduni tutaj. Proszę dla Aduni, jeszcze 2 złocisze. Uda nam się to nadrobić. Ja mam taką... Dobra, słuchajcie, jest... No nie. No nie. I? Chwila prawdy i dupa. I dupa. I dupa. 46 zł. Czajcie typa? Albo typiarę?
I mamy 24 zł, słuchajcie. 24 zł. No to tak. No, indirect case niestety się nam nie popisały, więc puszczamy sobie, słuchajcie, low case'iki. Te wrzucamy na trzy osóbki. I low case'iki. Też tych low case'ików nawalimy, <laughs> żeby zwiększyć jakoś swoje szanse. Dobra, dodamy sobie kogoś, nie chce mi się czekać, nie mamy czasu, żeby czekać. Trzeba robić hajs. Trzeba robić hajs, słuchajcie. No i zobaczmy, jak się na to zapatrujemy. 10 skrzynek, 12,60 za bitwę i widzę, że nie jest źle. Że naprawdę nie jest źle, bo wygrywamy. Glock nam dał przewagę, słuchajcie, ale to jest taka mała różnica tutaj między nami wszystkimi, że naprawdę chwila, moment i możemy spaść z tego konika, nie? Słuchajcie, no tak właśnie jak ten Rosso nas tutaj chwycił, kurde, za kudły i patrzcie, tutaj jeszcze nasz przeciwnik nas dogonił i przegonił. Nie, ja już straciłam nadzieję chyba nawet na tej bitwie. Dobra, straciłam już, na pewno straciłam nadzieję, nie? Nic się tutaj już nie wydarzy dobrego. Nie ma opcji w ogóle, nawet nie chcę na to patrzeć. Uff, jeszcze na sam koniec poleciał Glock. Ale kaszana. Przydałoby nam się, przydało. Już byliśmy tak daleko. Już tak dobrze nam szło, moi drodzy widzowie. No i dupa. No dobra. Zostaje nam zrobienie ostatniej bitwy, nawet nas na 10 skrzynek nie stać. Dobra, let's go. Nie, no trzeba w to uwierzyć, tak? Trzeba uwierzyć w siebie. Ja na przykład wierzę w siebie i mam nadzieję, że nam się uda. Dobra, zobaczmy, czy ktoś do nas dołączy w sumie na tą <laughs> ostateczną bitwę. No nikt nie chce. Dobra, to może wybierzmy sobie. Dajmy sobie Ardiana i dajmy sobie na Alexa. 3 razy A. Zobaczmy, które A okaże się być zwycięzcą. Wygranym A. O, tak chciałam powiedzieć. Alex! Co ty robisz? Uff, dobra, wdech, wydech i słuchajcie, i jakoś damy radę. O! No i piękny Galil nam poleciał tutaj, słuchajcie. Oby teraz w każdej skrzynce, żeby nam taki leciał i ja już nie będę się musiała niczym zamartwiać. Słuchajcie, 6 skrzynek jeszcze. Tu już mamy, że tak powiem, na zero, jeżeli chodzi o koszt bitwy. Teraz tylko idziemy w profit i prowadzimy. I znowu nam poleciał Galil. I to jest zajebiste, słuchajcie, bo zostały jeszcze 3 skrzynki i może uda nam się to wygrać. Mamy 12 ziko. Ej, dobra, ja czuję, że wraca... No. Nie rób tego. I ostatnia. Żeby tylko to nam nie zjebało. Dobra, okej, git, mamy to. W końcu się udało. Mamy 40 zł. Dokładnie tyle, co mieliśmy kilka minut temu. W tym odcinku macie tego skina do wygrania. Żeby go wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić lajka pod tym odcinkiem, zostawić suba mojego kanału i napisać komentarz, a w komentarzu napiszcie, jak robicie bitwy na CSGO Skinsie, to jakiego trybu najczęściej używacie i na ile osób robicie takie bitwy. I słuchajcie, Za te 40 zł. Kurde. Dobra, 19 skrzynek, ale to będzie długa bitwa. Ja już was za to przepraszam, ale trust the process, nie? Pamiętacie zresztą, jak mi leciało zawsze z tych stickerów, co ja gadam, z tych colorful case'ów. Czy to są colorfule, czy anime? Colorfule, dobra. Ja, PD i ten isamu, czemu ja wzięłam losowego w ogóle? I przegrywamy to już na starcie. Ale dobra, nie ma co się w ogóle martwić, jakby to dopiero dwie skrzynki poleciały. Przed nami jeszcze długa droga. Mega długa droga, bo 16 skrzynek. Thug Life, oh yeah! Poleciał sticker. I naprawdę powiem Wam, że te sticker case'y mogą serio zaskoczyć. Ja mam nadzieję, że zaskoczą nas w tak pozytywny... O, pajączek, nice. Że zaskoczą nas w tak pozytywny sposób, że po pierwsze to wygramy, a po drugie zrobimy chory profit. No, taką mam nadzieję. I mam nadzieję, że Wy również macie taką nadzieję, słuchajcie. Prawie jesteśmy już w połowie. Nie, pajączek dla isamu. No. Why? No. Dlaczego im tak dropi? No. O Boże. Jakie były szanse, że mu poleci sticker za 17 zł? Kurde, wiecie co? Niby jest to 8 skrzynek i mimo że nawet w 7 skrzynkach z rzędu wyleci ten sticker, ale ja już straciłam naprawdę nadzieję, nie? Straciłam. O, mamy gacia! Dobra, no i to gówno nam dało, szczerze powiedziawszy. Naprawdę. Żenada. Jestem zażenowana, ale zobaczcie co. Z 19 skrzynek i tutaj jest już praktycznie stówka, nie? W puli. Także mówię, naprawdę, jeżeli chodzi o te skrzynki, 2,10 one kosztują, tak? A tutaj można zrobić mega, mega proficik. Tylko szkoda, że nie dla nas, no. Mogłam dać innego bota, nie tego isamu. On zawsze mnie miażdży. Nie mam z nim farta w ogóle. No i tyle to by było. Ale zobaczcie, nie? 115 zł. No i to byłoby na tyle niestety, słuchajcie, no nie udało się. Jak żyć? Mam nadzieję, że kolejny raz będzie po prostu lepszy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye!